siódmego października w Lublinie dwa tysiące trzynastego roku, właśnie dzisiaj o godzinie dziesiątej trzydzieści, pan doktor Piotr Gawryszczak, którego przedstawiam portalowi Solidarni dwa tysiące dziesięć, wiceprezes Fundacji Niepodległości, jako jeden z głównych organizatorów Tygodnia Niepokornych, rozpoczął ten Tydzień Niepokornych w Lublinie swoim krótkim wystąpieniem przed filmem Historia Roja. Prosimy, panie doktorze, parę słów dla Solidarnych dwa tysiące dziesięć. Skąd ten pomysł na zorganizowanie Tygodnia Niepokornych? Skąd Fundacja Niepodległości? Skąd bohaterowie wyklęci? I parę słów, garść szczegółów.
To zbyt dużo trzeba by mówić. Fundacja Niepodległości działa już od kilku lat w Lublinie. Zajmujemy się historią głównie Lubelszczyzny i Kresów, aczkolwiek w roku dwa tysiące trzynastym od samego początku prowadzimy projekt pod tytułem Rok Żołnierzy Wyklętych, który w tym roku przygotowaliśmy ze względu na pięćdziesiątą rocznicę śmierci sierżanta Józefa Franczaka, pseudonim Lalek, który był ostatnim walczącym z bronią żołnierzem drugiej Rzeczpospolitej. Zginął pod Piaskami, czyli w okolicach Lublina dwudziestego pierwszego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Do projektu, co trzeba tu podkreślić, przystąpiło ponad sześćdziesiąt dużych miast polskich i kilkadziesiąt samorządów powiatowych, gminnych, mniejszych. W wielu miastach te biogramy nasze jeżdżą w komunikacji miejskiej i dzięki temu, mamy nadzieję, przekaz nasz dociera do setek albo do tysięcy. Natomiast w ramach tego no, także postanowiliśmy zorganizować właśnie w październiku Tydzień Niepokornych. Zaprosiliśmy głównie młodzież ze szkół lubelskich, ale nie tylko, bo na sali byli także starsi, starsze osoby. Teraz po południu, mam nadzieję, także dotrą ludzie starsi zainteresowani tematyką. No a dlaczego dzisiaj i dlatego w Lublinie? No dlatego, że właśnie jak gdyby przygotowujemy się do finału, takiego mocnego finału tego roku Żołnierzy Wyklętych, na który składa się zarówno ten Tydzień Niepokornych, jak i w związku z tym promocja gry karcianej o żołnierzach wyklętych, a także koncert finałowy, który ma się odbyć w Lublinie dwudziestego piątego października w hali Globus, koncert Panny Wyklęte, czyli koncert utworów z płyty pod tytułem Panny Wyklęte, który przygotował Dariusz Malejonek i Maleo Reggae Rockers oraz kilkanaście wokalistek ze sceny polskiej.
I właśnie to będzie taki finałowy akcent tego wszystkiego. No aczkolwiek oczywiście także nie unikniemy, bo nie chcemy tego unikać. dwudziestego października w Piaskach o godzinie dwunastej przygotowujemy wspólnie z Zarządem Głównym Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość uroczystość poświęconą samemu Lalkowi, czyli będzie msza o dwunastej w tamtejszym kościele i później przemarsz pod pomnik przy cmentarzu, na którym jest pochowany Lalek, i tam będzie złożenie kwiatów, zapalenie zniczy i krótka modlitwa. Liczymy na to, że sporo osób przyjedzie. Do wielu wysłaliśmy już zaproszenia, także liczymy na liczną obecność.
Nasz portal zamieścił szczegółowy program Tygodnia Niepokornych. No to program bardzo bogaty i tak zwróciłem uwagę, że jednego dnia odbędzie się poza kolejnymi projekcjami filmów pa- panel dyskusyjny, jak, może niezręcznie się wypowiem, sprzedawać historię młodemu pokoleniu. Ja byłem zaskoczony, że cała sala kinowa tutaj w Domu Kultury L S M w Lublinie była wypełniona młodzieżą. Czy pan też obserwuje, że nasza współczesna młodzież zaczyna w obliczu rugowania historii ze szkół średnich interesować się historią?
To jest właśnie najbardziej pocieszające w tych wszystkich akcjach, przy których bierzemy udział, albo nawet ktoś tam organizuje, że, że młodzież się zaczyna tym interesować i dla tej młodzieży takie postaci jak Inka, która przecież miała lat tyle mniej więcej, ile gimnazjaliści czy licealiści, uczniowie szkół średnich mają w tej chwili, została zamordowana, prawie osiemnaście lat miała. Czy też szereg innych bohaterów, którzy byli niewiele starsi od tej młodzieży. Więc dla tej młodzieży, która przynajmniej chce czegokolwiek, to widzę, że ci bohaterowie są idolami i stają się takimi przewodnikami, co jest oczywiście pocieszające. I tutaj niektóre siły polityczne być może chcą sprowadzić to wszystko do tego, że, że to są idole tylko kiboli i, i łobuzerii, ale tak nie jest, bo młodzież taka z tych z dobrych domów także interesować się zaczyna tą historią. Natomiast no, mamy kontakt z młodzieżą, młodzieżą, która jeździ na Wołyń, młodzieżą, która jeździ na rajdy Zapory, choćby lubelska z Bronowic, i widzimy po prostu, że oni także żyją tymi, tymi wydarzeniami sprzed lat i szukają.
I szukają prawdziwych autorytetów, prawdziwych bohaterów, ludzi, Którzy no, mogą być przykładem postawy.
Natomiast wracając do tego pytania, bo my tak przekornie postawiliśmy ten temat, ustawiliśmy, czy jak sprzedać młodzieży, bo rzeczywiście my także nie chcieliśmy tylko, żeby to był rok tylko i wyłącznie złożony z wykładów na temat żołnierzy wyklętych, czy całego tego podziemia, ale właśnie dlatego i gra karciana, i muzyka z, płyt, z, muzyka z utworami, które docierają do młodzieży, i, no i szereg innych rzeczy, jak na przykład takich w Świdnicy byłem nie tak dawno, tam młodzież wykonała mural na byłym garażu w postsowieckiej bazie wojskowej w Świdnicy. Mural długości trzydziestu metrów, może większy, który jest położony pomiędzy blokami zamieszkałymi przez ludzi. Czytałem na portalu świdnica dwadzieścia cztery kropka p l komentarze, no to jeden był jakiś tam oczywiście negatywny, ale większość była pozytywna, tak trzymać, bardzo mi się podoba, mieszkam tutaj, fajnie, prawda? Więc to są, to są dla nas ciekawe informacje, że ludzie to przyjmują jako swoje. W momencie, kiedy ruguje się historię, co jest niewłaściwe, uważam.
No pięknie. No pięknie. To rugują nam historię, poezję naszych klasyków. O, cóż, dobrze, że jest między innymi Fundacja Niepodległości, że są tacy ludzie, którzy poświęcają swój prywatny czas na, na coś, co powinna robić szkoła, powin, powinni robić wychowawcy. Ja się cieszę, że w naszym mieście, no niektórzy mówią na, na zaścianku, ale dzieją się tak ważne rzeczy. Gratuluję jeszcze raz pomysłu, no i życzę udanego tego tygodnia.
Dziękuję.
Dziękuję.
Przy czym jeszcze chciałem dodać, bo to nie jest tak, że szkoła się zupełnie wycofuje, bo tam, gdzie są nauczyciele, dyrektorzy, wychowawcy, niekoniecznie historycy, którzy czują potrzebę wychowywania młodzieży, to tam bardzo ciekawe wydarzenia mają miejsce. Tu można by wymieniać wiele szkół, także lubelskich, ale nie tylko, gdzie takie wydarzenia mają miejsce, a na przykład fakt, że w konkursie o żołnierzach wyklętych, który rozstrzygnęliśmy w marcu, wzięło udział około trzystu uczestników całej Polski, to także dobrze świadczy o młodzieży, o ich wychowawcach. Teraz ogłosiliśmy następny, następną edycję, do końca grudnia przyjmujemy następne prace od kolejnych osób, więc to wszystko dobrze jak gdyby rokuje na przyszłość.
Dziękuję serdecznie. Powodzenia.
Dziękuję.